Witam po raz kolejny. Dzisiaj znowu jestem sam niestety, więc tak będę trochę do kamery podawał przedmioty i mówię, sorry, że tak moje opowiadania, przynajmniej ostatnio, są takie bardzo chaotyczne, bo przyznam się, że ja się nigdy nie przygotowuję do tych nagrań. Nigdy nie przygotowuję, nie omyślam, wszystko jest na totalnym spontanie. Próbowałem już przemyślać sprawy, więc wtedy zacząłem się zastanawiać, myśleć, dukać, robiłem przerwy, więc wszystko, co mówię, mówię na pełnym spontanie. Nie wiem nawet, o czym będę dzisiaj mówił, dopiero jak widzę jakiś przedmiot, biorę i coś sobie tam przypominam. No, poza tym dzisiaj wybieram się na Urbex, nagrać Urbex, to może będzie coś ciekawszego, bo mam, wiesz, takie ciekawe podwórko z historią, które jeżeli zastanę właściciela, bo to Urbex za pozwoleniem właściciela będzie, no to będzie coś ciekawego. Ale w razie by tamto nie wyszło, to przynajmniej trochę pogadam i coś tam wstawię, żeby coś się działo na mojej emeryturze. Więc jestem przy tych częściach samochodowych tutaj i coś tak, wiesz, co mi wpadnie w oko, to będę nawijał. O, weźmy. Tutaj jest zacisk hamulcowy od dużego Fiata lub Poloneza. Tylny. O tym kiedyś wspominałem chyba, że hamulce w dużych Fiatach, Fiat 125p i stary typ Poloneza były bardzo kiepskie, zwłaszcza tylne, bo była powszechna wada, że ten ręczny nie działał. Mało, że nie działał ręczny, to jeszcze tłoczek się zapiekał i w ogóle nie działały hamulce. Także do dzisiaj te zaciski się sprzedają. Są firmy, które regenerują je, no i sprzedają takim, którzy odrestaurowują te pojazdy, takie zabytkowe. To jest akurat tylny, jest napisane P czy L, a co ciekawsze, przednie zaciski od dużego Fiata szły też w Fiacie Uno na przód, tylko co było ciekawe, że tak prawy z dużego Fiata szedł na lewą stronę do Una i na odwrót, bo tam odwrotnie siedziały. Więc przednie, natomiast tylne to Uno miał na szczękach. Natomiast te były, mówię, bardzo... Ogólnie duży Fiat fajny samochód był w tamtych czasach, bo można było bączki kręcić. No ale hamulce tylne były słabe. Dopiero później już zrobili w nowszych wersjach tego Poloneza, zrobili hamulce Lucasa. Wprawdzie były bębnowe, może trochę słabsze, ale mniej awaryjne za to. To taka namiastka dużego Fiata. Tutaj wspomnienie dużego Fiata. Co jeszcze wspomnę? O, właśnie, tam o Zaporożcu ktoś pytał, żeby coś o Zaporożcu powiedzieć. Nie widzę tu nic o Zaporożcu, ale widzę Trabanta kawałek, gaźnik i silniczek wycieraczek. Gaźniki były dwa, w tych Trabantach dwusuwowych było dwa rodzaje gaźników.
Natomiast, a silnik wycieraczek to w starych Wartburgach i w Trabantach szedł podobny. To jest bardzo stary, jeszcze 6-woltowy, że tak powiem, z tego starszego modelu. No bo już te gaźnik od Cinquecento, ten Aisan japoński. On był bardzo skomplikowany, tu miał dużo rurek i mocno awaryjny. Polskie były regenerowane i dało się je sprzedać jeszcze, natomiast tych Japońców nie chcieli w ogóle. Nie. Tu patrzę, fajna rzecz. Dźwignia hamulca ręcznego z Warszawy. Trzeba pociągnąć, przekręcić i zablokować, choć były ząbki takie. Były ząbki, więc na odpowiedni ząb, w zależności od tego, ile się pociągnęło i się przekręciło, to na takiej pozycji stanął. Także ręczny był naprawdę, naprawdę rękę trzeba było mieć dobrą, żeby zaciągnąć ręczny. O, w Warszawie, tam. O Wartburgu jeszcze wspomnę, bo też wspominali. Przełącznik kierunkowskazów do Wartburga. Tak ładnie cykał głośno. O, co jeszcze dalej lecimy? Co będę jeszcze opowiadał? O! Wspominałem o spryskiwaczach do malucha. Ten przyciskany taki przycisk, cycek gumowy, przyciskany, pompował te płyn, był pod nogą. Był pod nogą i taki, wiesz, trzeba było kilka razy depnąć nogą, naprawdę czasami, żeby to dobrze, że tak powiem, siknęło. Lecimy dalej. Dalej duży Fiat. Duży Fiat. Duży Fiat i jeszcze stary Polonez. Regulator pracy wycieraczek. Regulator pracy wycieraczek i to była taka regulacja płynna. Inna sprawa, że to bardzo mało działało, w niewielu. To było bardzo awaryjne, nie wiem dlaczego. Widocznie jeżeli silnik już pobiera nieodpowiednią ilość prądu, jest stary, czy może szczotki się kończą, to to nie działało. Bardzo, jedynie w nowych i przez krótki okres działało. O, jak o wycieraczkach mowa, to jeszcze tu znalazłem silniczek wycieraczek od Malucha, ale Maluch i Syrena miał taki sam silnik wycieraczek, przynajmniej te Syreny ostatni wypust, bo to był FSM, Syrena to samochód małolitrażowy, więc Syrena miała taki sam silniczek wycieraczek jak starszy typ Malucha. Chociaż Maluch do końca w zasadzie miał takie drobnymi szczegółami, pewnie inny producent był drobnymi, silnik się takimi trochę kształtem się różnił, tutaj miał inny kant, ale ogólnie był taki sam.
W maluchach wszystkich pasował, w każdym razie od najstarszego do najnowszego. Tak samo jak drzwi w Polonezie na przykład. Od najstarszego modelu pasowały do najmłodszego modelu, tylko z tym, że wielkością i mocowaniem. Tylko że miało inne listwy. No, oczywiście trak miał tylko inne, większe drzwi. I te większe drzwi wykorzystują, jak kiedyś wspominałem, że rozbierałem, jak miałem szrot, rozbierałem Poloneza trzydrzwiowego. To ta wersja coupé było bardzo mało ich. Pomarańczowy, do dzisiaj żałuję. I teraz próbują je odbudować niektórzy, takiego Poloneza i wkładają drzwi od traka, bo drzwi w traku były szersze. To tak tyle o wycieraczkach. Tak, tu mam jeszcze klamki od, wiesz, w dużym Fiacie. Klamki były takie to ze znalu, ciężkie, solidne, no ale jednocześnie ładne, co tu dużo mówić. Ładniejsze niż te plastikowe klamki takie. Plastikowe w starszych Polonezach, plastikowe, kwadratowe były brzydkie. Później już w Plusie i w ATU były takie jajkowate. To były bardzo ładne. O, tu ciekawe urządzenie. To jest, że tak powiem, włącznik sprzęgła. Siedział przy ramie, przykręcony i tym popychał łapę, która włączała sprzęgło. Smarowanie było tu na kalamitkę, do ramy przykręcane i mechanizm włączania sprzęgła. To jeszcze, o, mam moduł. Moduł zapłonowy z Poloneza. Już w Polonezach mówię Karo. Od tam, no przynajmniej od 93 roku już były moduły, a może i wcześniej, nie pamiętam. Już zapłon był elektroniczny. Moduł, cewka już wizualnie taka sama, ale miała inny symbol. No i aparat zapłonowy już nie był, o tu jest akurat elektroniczny. Aparat zapłonowy nie miał styków. Już tylko rozdzielać. No i powiem, te moduły jeszcze się sprzedają i to niektórzy tacy bardzo zdolni, domorośli fachowcy wykorzystują te moduły, bo były mniejsze, wykorzystują je do motocykli. Przerabiając zapłon w motocyklu, wykorzystywali taki zapłon z Poloneza, tak przynajmniej mówili mi kupując. O, jeszcze wrócę trochę do syrenki. Przegub od syrenki.
To dopiero była technika. Przegub, który nie miał żadnych łożysk, żadnego smarowania, normalnie na ośkach tylko działał. Dlatego nie było to żywotne. Nie było to żywotne. Ten znany nam z filmów Krzysio przerobił przeguby sobie od Volkswagena wstawił, ale musiał przespawać i zrobić to fachowo. Teraz skręca jak prawdziwy samochód. Natomiast w dawnych czasach to zakładali od Wartburga. Też po przeróbkach potrafili, bo Wartburg już miał solidniejsze te takie przeguby. Już miał prawdziwe. Tu są uszczelki pod głowicę od Wartburga, już kiedyś opowiadałem. Towar był deficytowy, trudno było dostać, ale dlatego, że często, często wysiadały te uszczelki. Często wysiadały, chociaż wymiana ich była bardzo prosta. No, wystarczyło, że głowica była troszeczkę krzywa już, no już uszczelkę szybciutko szlag trafiał. O, jeszcze trochę o kradzieżach polonezów opowiem. To zwłaszcza było to w połowie lat 90., jak były polonezy te plusy i atu, wtedy były masowo no, duże kradzieże, nawet u mnie we wsi. U mnie we wsi jednego ukradli, w sąsiedniej wsi, w Kosiance Leśnej ukradli jednego i to jednej nocy dwa ukradli. Polonezy z garażu zabierali. No to była taka, naprawdę był boom na polonezy, bo mało, że polonezy miały swoją cenę, to jeszcze w dodatku no, części, dobrze z tego schodziły części i były dość drogie. Więc były różne sposoby, a to zabezpieczanie, wiesz, kół przed kradzieżą, a to, no już były w polonezach nawet alarmy, ale najprostszym sposobem to była blokada tej kierownicy, czyli kierownica zblokowana z pedałem, przypuśćmy, sprzęgła i na kluczyk zamykana i już nie, mało że kierownicą nie pokręcił, to sprzęgła nie przycisnął. No ale jakieś takie solidniejsze nożyce pewnie by to przecięły. Także to można zastosować również do naszych obecnych, nowoczesnych tych nowoczesnych samochodów również się nadaje. O, wspominałem przy maluchu <clears throat> o modułach. Cewka i moduł. I to jest, nie wiem, czy to jest maluch, czy Cinquecento, bo to szło takie same. Tu jest akurat siwy. Były siwy, niebieski i czarny. Moduł do tego. Tu, z tej strony trochę pogadamy jeszcze. Z tej strony pogadamy. Rogacze, tak zwane rogacze, bardzo rzecz popularna w tamtych czasach, bo i Maluch, Żuk, Nysa, Tarpan, duży Fiat, Polonez, wszystkie miały podobne rogacze. Nawet Łada miała podobny rogacz. To jest przełącznik zespolony. No, że gdzie są światła, kierunkowskazy i wycieraczki. No i to się dobrze sprzedawało, bo po pierwsze wycierały się blaszki, Te blaszki, które łączyły klakson. A po drugie, no tam no w środku te plastiki też ulegały uszkodzeniu. No z tym, że przy zakupie trzeba było wiedzieć, ile kostek, ile kabelków, bo było tego naprawdę mnóstwo rodzajów. O taki najprostszy był na dwie kostki duże, ale były i na 5 kostek, i na 4, te też dwie, i tu dwie małe dodatkowo. Tu już jest trochę inny. <coughs> I wizualnie to można było założyć, przypuśćmy, każdy, ale tutaj nie pasował na kostki. Tacy naprawdę dobrzy, że tak powiem, cierpliwi elektrycy potrafili po kolorkach przekładać kolory tych przewodów i jakoś to z tego <coughs> połączyć. Jakoś to połączyć. <coughs> O. Nie, nie jestem przeziębiony, tylko coś mi tak wpadło. No tam prosili mnie, mówię o Zaporożcu. No, jak na złość nie mam nic od Zaporożca. To jest Wartburg licznik. A obiecałem o Zaporożcu opowiedzieć dowcip. Kiedyś już opowiadałem, że podstawowy Zaporożec, różnica pomiędzy Zaporożcem a samolotem odrzutowym. Że samolot odrzutowy najpierw widać, potem słychać, a Zaporożca najpierw słychać, a później widać. One tak głośno pracowały. Albo drugi, dlaczego Zaporożec jest wiecznym samochodem? Bo jak go kupisz, to już nie sprzedasz. No, dwa suchary. Dalej lecimy, jeszcze trochę pogadam. Tu jest kawałek Trabanta. Trabant miał chłodzenie silnika, wiesz, silnik chłodzony powietrzem i to było, jak tam pokazywałem chłodzenie, wentylator turbiną zwany od Malucha, to to jest od Trabanta. No, ten się lekko kręci lżej niż w Maluchu. Tak, a tu jest ogrzewanie Syrenka, Żuk czy Nysa, to miały podobne, silniczki miały takie same, z tym, że ślimaki były w Syrenkach i w Nysach na pace. Takie, natomiast Żuk miał inne, silniczki miał identyczne, ale prosto na silniczku był wiatraczek i obudowa nagrzewnicy. Także to są silniczki od ogrzewania, które, no tych nie sprawdzałem akurat, które często się psuły, bo po prostu harczały, tak głośno pracowały. Jak głośno pracował, to już trzeba było wymienić, nie bardzo dało się tam coś zrobić. Jeszcze pokażę pompę jednostopniową. Starszych Żuk, Warszawa, Stara Nysa, nawet Wołga miały taką jednostopniową pompę hamulcową, gdzie ten korek z wlewem musiał być szczelnie zamknięty, nie tego, nie jak gdyby układ zamknięty. No i tam były gumki, pamiętam, że te gumki zmieniałem, kiedyś Wołgę miałem, to kombinowałem, żeby dojechać do domu pod tą pompę, pod te gumki podkładałem, podwijałem nitkę, żeby te hamulce chociaż trochę hamowały. Bo to ogólnie hamulce były słabe. O, koło rozrządu od Żuka. To jest dość chodliwy temat. Było dwa koła. Rozrząd był nie na łańcuszku, nie na pasku, tylko na trybach. I co ciekawsze, już w tamtych czasach był na trybach, no powiedziałbym obecnie plastikowych. To nie jest plastikowe. To było takie jak gdyby, jak te tyczki dla skoczków o tyczce, czyli to było naprawdę jakieś takie włókno, ebonit, no nie wiem jak nazwać ten taki twardy taki plastyk. Z tego były zrobione te tryby. No i były w miarę, rozumiesz, to nie zmieniało się w zasadzie. Jak się olej zmieniało i wszystko było w porządku, to te tryby były takie, no nie wiem, nie zmieniało się. Chyba że gdzieś tam jakiś ząbek się uszczerbił przypadkiem, no to wtedy tak, ale tak bez, ze względu na ilość kilometrów nie, tylko ze względu na jakąś tam ewentualną awarię. O, tu mam jeszcze lusterka zewnętrzne, radzieckie. Radzieckie <coughs> do Żyguli. Czyli te stare łady, czyli wiesz, tam 20, od 2101 do 2107 miały podobne takie, a ewentualnie może to uniwersalne. Mam dwie sztuki zapakowane, nawet nieużywane jeszcze. Nieużywane lusterka, ale to taka rzecz chyba nie, w Związku Radzieckim jeszcze, w Rosji można jeszcze w tej chwili kupić, więc to jest temat niechodliwy, absolutnie. Niechodliwy. O, jeszcze trochę opowiem. Świeca żarowa. Co by tu jeszcze? O, mam ciekawą rzecz, którą znalazłem na złomie i nie wiedziałem, co to jest. I co ciekawsze, oddzielnie znalazłem tego, oddzielnie tego. To jest bardzo chodliwy temat. Nawet to chyba wystawię do internetu, bo to są kierunkowskazy od Stara 25. Star 25 i mówię, znaleziony zupełnie oddzielnie, ale mam komplet, teraz dwa, więc myślę, że one się sprzedadzą.
O, także żeby nie zanudzać, to na dzisiaj tyle. Dzięki za słuchanie. Pojadę, spróbuję nagrać ten urbex, to może będziecie mieli coś ciekawszego. A dzisiaj jest na dworzu piękna pogoda. <clears throat> Zajmę się jakąś pracą na słoneczku. Wczoraj było zimno, dlatego byłem tak ubrany i zmarznięty, a dzisiaj jest ok, więc życzę Wam pogody ducha takiej, jak jest na podwórku. Do usłyszenia.